Ludobójstwo Słowian, którego nie zauważyli historycy. Bitwa R jeden A przeciwko R jeden B według wersji profesora Klosowa. Witajcie, przyjaciele. Wyobraźcie sobie miejsce zbrodni. Nie, nie zaułek w kryminalnym Chicago lat trzydziestych. Wyobraźcie sobie skalę całego kontynentu. Europa. Około cztery tysiące pięćset lat temu. Przez długi czas historycy opowiadali nam przytulne bajki o tym, jak kultury płynnie się zmieniały, jak ludzie wymieniali się garnkami, technologiami wytopu brązu i koralikami. Pokojowa migracja, asymilacja, przyjaźń narodów starożytnego świata. Ale co jeśli wam powiem, że współczesna genetyka, uzbrojona w sekwenatory i kalkulatory, namalowała obraz, od którego tradycyjnym historykom drży powieka, a podręczniki aż chce się przepisać w gatunku horror? Co jeśli cztery i pół tysiąca lat temu w Europie Środkowej miała miejsce czystka etniczna o takiej skali, że całkowicie zmieniła portret genetyczny kontynentu? Dzisiaj zagłębimy się w teorię profesora Anatolija Klosowa i jego gecia genealogii D N A. Porozmawiamy o tym, dlaczego nosiciele zachodnioeuropejskiej krwi R jeden B i nosiciele wschodniosłowiańskiej krwi R jeden A to nie tylko sąsiedzi, ale uczestnicy starożytnej wendety. Zrozumiemy, gdzie nagle zniknęli przodkowie Słowian z Niemiec i Francji w połowie trzeciego tysiąclecia p.n.e. i dlaczego według tej wersji rasa aryjska to wcale nie to, o czym krzyczano z trybun w Niemczech lat trzydziestych dwudziestego wieku. W tym wideo omówimy trzy kluczowe momenty. Jeden. Kim są Ertanitem Erbinowie i dlaczego ich przybycie do Europy profesor Klosow nazywa totalną inwazją. Dwa. Jak archeologia kultury pucharów dzwonowatych być może ukrywa ślady pierwszego ludobójstwa Ariów. Trzy. I jak ci, którzy przetrwali tę rzeź, stworzyli fundament dla całej współczesnej cywilizacji, uciekając na nizinę rosyjską. A na samym końcu opowiem wam jeden szokujący fakt genetyczny o najwyższej kaście w Indiach, Braminach, który sprawi, że spojrzycie na każdego turystę z Delhi w nowy sposób. I tak, spoiler. Być może są oni bardziej Rosjanami, Słowianami, niż niektórzy z nas. Zaczynajmy. Historia biologiczna. Jak czytać księgę napisaną krwią? Na początek odrzućmy łopaty i pędzelki, którymi tak lubią machać archeolodzy. Problem archeologii polega na tym, że garnek nie potrafi mówić.
Jeśli znajdziecie na wykopaliskach w Berlinie garnek z ornamentem podobnym do garnka z Woroneża, może to oznaczać cokolwiek. Migrację, handel, albo to, że mistrz po prostu ukradł wzór. A D N A kłamać nie umie. W centrum naszej historii jest chromosom X. Ta rzecz, która czyni mężczyznę mężczyzną, jest przekazywana z ojca na syna praktycznie bez zmian przez wieki, ale czasami, mniej więcej raz na kilka pokoleń, następuje w niej błąd, mutacja. W genealogii D N A nazywa się to S N P, S N S. To swoisty znacznik, kod kreskowy, który na zawsze pozostaje w rodzie. I tutaj na scenę wkracza profesor Anatolij Klosow. Jego teoria opiera się na twardym, matematycznym obliczeniu prędkości tych mutacji. To jak datowanie węglowe, tylko dla ludzi. Mamy więc dwóch głównych bohaterów. Pierwszy – haplogrupa R S jeden A. W mediach i lekką ręką samego profesora często nazywa się ich Ariami lub protosłowianami, chociaż to oczywiście duże uproszczenie, ale dla dramatyzmu je zostawimy. Dzisiaj nosiciele R jeden A to do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent mężczyzn w Rosji, na Ukrainie, Białorusi i w Polsce. Drugi bohater, haplogrupa R jeden B. Klosow nazywa ich Erbinami. To do sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent mężczyzn Europy Zachodniej, Irlandczycy, Anglicy, Hiszpanie, Francuzi. Wydawałoby się, że żyją sobie dwaj bracia akrobaci, R jeden A i jeden B. Obaj pochodzą od jednego wspólnego przodka, haplogrupy R gdzieś w południowej Syberii około dwudziestu tysięcy lat temu. Przecież to krewni? Technicznie tak. Ale jak to się mówi, nie ma nikogo straszniejszego niż obrażony krewny, roszczący sobie prawa do mieszkania babci. W naszym przypadku mieszkaniem stała się Europa. Drogi tych chłopaków rozeszły się bardzo dawno. R jeden A, nasi umowni Arari i Ariowie, ruszyli szlakiem migracyjnym przez południe, Anatolię i Bałkany do Europy. A R jeden B, Erbinowie, poszli inną, długą drogą przez Azję Centralną, Afrykę Północną i weszli do Europy przez Półwysep Iberyjski, przez Gibraltar. I tu zaczyna się najciekawsze. Wyobraźcie sobie Europę pięć tysięcy lat temu. Była to w istocie terytorium R jeden A i innych starych grup europejskich, jak Imieś i G dwa A. Żyli tam już od tysiącleci, budowali, orali, modlili się do swoich bogów. A potem, około cztery tysiące osiemset, cztery tysiące pięćset lat temu, z zachodu zaczynają napływać ludzie ze znacznikiem R C jeden B.
W oficjalnej historii kojarzy się to z kulturą pucharów dzwonowatych. Bell Beaker Culture. Brzmi miło, prawda? Dzwoneczki, pucharki. W rzeczywistości jednak, według wersji Klosora, wersji Klosowa, była to maszyna śmierci epoki brązu. Wielka czystka. Gdzie zniknęli starzy Europejczycy? Spójrzmy na mapę kopalnego D N A. To najbardziej oficja, oficjalny i sprawdzony fakt, jaki mamy. I jest on naprawdę dziwny. Jeśli weźmiemy pochówki w Niemczech, datowane powiedzmy na cztery tysiące osiemset lat temu, znajdujemy tam R jeden A, znajdujemy tam haplogrupę G dwa A, tych samych budowniczych dawnej Europy, I dwa A, ale wystarczy przekroczyć granicę cztery tysiące pięćset cztery tysiące lat temu. Bum, jakby ktoś pstryknął palcami Thanosa. Haplogrupa R jeden A znika z Europy Środkowej. Po prostu wyparowuje. Na ich miejscu masowo zaczynają pojawiać się pochówki R jeden B. Historycy nazywają to zmianą kultur. Archeolodzy mówią, cóż, przyszła do nich moda na nowe puchary i sztylety. Serio? Moda? Profesor Klosow z charakterystyczną bezpośredniością fizyka chemika zadaje rozsądne pytanie. Gdzie podzieli się mężczyźni? Żeńskie mitochondrialne D N A, przekazywane przez matkę, w Europie nie zmieniało się tak radykalnie, a męskie linie R jeden A zostały wycięte w pień. To nie wygląda na asymilację. Przy asymilacji miejscowi mieszają się z przybyszami. A tutaj miejscowych po prostu nie ma. W genetyce nazywa się to wąskim gardłem, ale w kontekście historii właściwiej nazwać to ludobójstw, ludobójstwem. Kultura pucharów dzwonowatych, ci sami Erbinowie R C jeden B, była niezwykle agresywna. Jako pierwsi w regionie zaczęli masowo używać broni z brązu i, co ważne, łuków specjalnego typu. Szli z Pirenejów, Hiszpanii, na północ i wschód. I wszędzie, gdzie przechodzili, stare haplogrupy znikały. Jest ciekawy, potwierdzony fakt. Prawie wszyscy współcześni zachodni Europejczycy są potomkami jednego jedynego klanu mężczyzn żyjącego około cztery tysiące pięćset lat temu. To znaczy kilku skutecznych wodzów R jeden B rozmnożyło się tak bardzo, że zasiedlili swoimi potomkami całą Anglię, Francję i Niemcy. A miejscowi faceci R jeden A? Ich czaszki znajduje się we wspólnych mogiłach, często ze śladami gwałtownej śmierci. W Niemczech znaleziono pochówek w Eulau. Leżą tam zabici dorośli i dzieci. Analiza genetyczna wykazała, to R jeden A. Kto ich zabił? Datowanie pokrywa się z przyjściem kultury pucharów dzwonowatych R jeden B.
Przypadek? Profesor tak nie uważa. Klosow twierdzi, to była wojna na wyniszczenie. Bitwa o zasoby, o ziemię, o kobiety. R jeden B przybyli z zachodu, systematycznie wypierali R A na wschód. W rezultacie nosiciele R jeden A uciekli. Gdzie? Na nizinę rosyjską. Tam, gdzie lasów było więcej, a szalonych facetów z pucharami dzwonowatymi mniej. I tutaj ironia losu. Współcześni europejscy nacjonaliści lubią mówić o swoich aryjskich korzeniach, ale jeśli wierzyć tej teorii, ich przodkowie, Erbinowie, właśnie zniszczyli tych historycznych Ariów R jeden A w Europie, wyganiając ich na bagna Polesia. Wychodzi na to, że Hitler, goniąc za nordycką czystością, w rzeczywistości polował na ducha narodu, który jego właśnie biologiczni przodkowie wytępili. Sarkazm historii na poziomie osiemdziesiątym. Egzodus i przegrupowanie. Narodziny rosyjskiego pola. Zatem uchodźcy R jeden A wycofują się. Okres od czterdziestu do pięciuset do trzystu do pięciuset lat temu. Opuszczają przytulną Europę Środkową, gdzie klimat jest łagodniejszy, i odchodzą na wschód, na terytorium współczesnej Polski, Ukrainy, Białorusi i Rosji. Historycy odnotowują to przemieszczenie jako pojawienie się kultury ceramiki sznurowej, Corded Ware Culture, a później kultury fatianowskiej. Fatianowcy to w istocie przodkowie tej gałęzi, która potem stanie się Rosjanami, Białorusinami i Ukraińcami oraz Polakami. Pomyślcie przez chwilę, co czuje naród, który został wygnany z domu. Staje się zły, twardy i bardzo pomysłowy. Na nizinie rosyjskiej następuje eksplozja demograficzna. R jeden A, znalazłszy się bezpiecznie z dala od agresywnych zachodnich sąsiadów, zaczynają rozmnażać się z niesamowitą prędkością. Właśnie w tym okresie formuje się to, co nazywamy substratem protosłowiańskim, a dokładniej protoaryjskim. Zajmują ogromne terytoria od Bałtyku po Ural. Hodują bydło, podnoszą metalurgię na nowy poziom. I tutaj Klosow zwraca uwagę na ważny szczegół. Oni nigdzie nie zniknęli. Ciągłość genetyczna na nizinie rosyjskiej rosyjskiej jest wyraźnie widoczna. Ci sami fatianowcy, których groby znajduje się w lasach pod Jarosławiem czy Moskwą, mają tę samą haplogrupę R jeden A z zero trzy czterdzieści pięć, co połowa widzów tego kanału, jeśli jesteście mężczyznami z Europy Wschodniej, oczywiście. To burzy popularny mit, że podrap Rosjanina, a znajdziesz Tatara. Inwazja mongolska oczywiście była, ale zostawiła minimalny ślad genetyczny. Rosjanie, Słowianie, genetycznie pozostali potomkami tych samych uchodźców z Europy Środkowej i autochtonów wschodniej równiny.
Jesteśmy biologicznymi dziećmi tych, którzy przeżyli waską wielką rzeź europejską epoki brązu. Ale najciekawsze działo się nie tylko w lasach pod Moskwą. Część tej ogromnej masy ludzi, nabrawszy sił, ruszyła dalej na wschód i południowy wschód. Dotarli do południowego Uralu. I tutaj, moi przyjaciele, dochodzimy do miejsca, od którego wszystkim ezoterykom świata kręci się w głowie. Sintaszta. Arkaim. Kraina miast. Właśnie tutaj, na granicy Rosji i Kazachstanu, około cztery tysiące lat temu wynaleziono rydwan bojowy. Nie w Egipcie, nie w Mezopotamii, a tutaj, na uralskich stepach. Wynaleźli go nosiciele haplogrupy R jeden A. Po co im rydwany? Żeby jeździć po kumys? Wątpliwe. To była broń odwetu. Albo przynajmniej narzędzie globalnej ekspansji. Szykowali wyprawę, która na zawsze zmieni historię Azji. Kontruderzenie. Jak tak? Rosjanie stali się indyjskimi bogami. W połowie drugiego tysiąclecia P E Ariowie, nosiciele R jeden A, stali się bodaj najgroźniejszą siłą w Eurazji. Dosiadali koni, stanęli na rydwanach ze szprychowymi kołami i ruszyli na południe. Nazywa się to aryjską inwazją na Indie. Obecnie w Indiach jest to termin politycznie niepoprawny, wolą mówić migracja, ale istota jest jedna. Z północy przyszli jasnoskórzy, wysocy ludzie nazywający siebie Batamija, Arya, szlachetni. Przynieśli ze sobą język, sanskryt, Wedy, święte teksty i swoją genetykę. I tu zaczynają się liczby, których nie można ignorować. W Indiach do dziś istnieje system kastowy. I jeśli weźmiemy testy D N A najwyższej kasty, braminów kapłanów, zobaczymy zdumiewający obraz. Wśród najwyższych kast północnych Indii procent haplogrupy R jeden A dochodzi do siedemdziesiąt dwa procent. To nawet więcej niż średnio w Rosji. Faktycznie, elita starożytnych Indii to bezpośredni krewni mieszkańców Wołogdy, Riazania czy Orła oraz Warszawy czy Krakowa. Co więcej, jak twierdzi Klosow, rozejście się między rosyjską gałęzią R jeden A a ta indyjską gałęzią nastąpiło zaledwie około cztery tysiące czterysta pięćset lat temu. W skali historycznej dosłownie wczoraj. To wyjaśnia fenomenalne podobieństwo języka rosyjskiego i innych słowiańskich i sanskrytu. Ogień, agni, ciemność, ros, tma, tamas, wiedzieć, wiedza, weda, matka, dzi, matri, drzwi, dwara.
Językoznawcy od dawna wiedzieli o tym pokrewieństwie, ale historycy nie mogli zrozumieć jak. Teraz puzzle się układają. Ci, których wybili z Europy Erbinowie R jeden B, nie tylko przetrwali, stworzyli bazę na Uralu, a potem część z nich, gałąź R jeden A dziewięćdziesiąt trzy, poszła podbijać Azję, zakładając cywilizację perską, obecny Iran to jej kraj Ariów, i Indię wedyjską. A druga część, gałąź R jeden A Z dwieście osiemdziesiąt, została na nizinie rosyjskiej, by stać się przodkami Słowian. Powstaje zabawna historyczna rozwidlenie. Jedna gałąź rodziny poszła na południe, napisała Kani Kamasutrę, wymyśliła jogę i zbudowała Taj Mahal. A druga została w śniegach, budowała chaty, walczyła z koczownikami i ostatecznie wysłała człowieka w kosmos. Ale genetycznie była to jedna i ta sama rodzina, rozdzielona w epoce brązu. I tu pojawia się pytanie, a co z Europą? Czy Erbinowie, R jeden B, zauważyli, co stracili? Europa po wygnaniu R jeden A poszła swoją drogą, drogą Rzymu, drogą ekspansji, drogą kolonializmu. Klosow czasem żartuje, choć w każdym żarcie, że agresywność zachodniej cywilizacji, jej dążenie do kolonizacji innych narodów, to wrodzona cecha tych samych R, tym samych Erbinów, którzy zaczęli od ludobójstwa w Europie cztery tysiące pięćset lat temu. To oczywiście nie fakt naukowy, a spekulacja filozoficzna, ale przyznajcie, brzmi prowokacyjnie. Podsumowanie. Podsumujmy ten genetyczny kryminał. Co mamy, jeśli wierzyć wersji profesora Klosowa i danym genealogii D N A? jeden. Starożytna zbrodnia. Około cztery tysiące pięćset lat temu Europa przeżyła totalną wymianę ludności. Nosiciele haplogrupy R jeden A zostali praktycznie całkowicie zniszczeni lub wyparci z Europy Środkowej przez przybyszów R jeden B. Kultura pucharów dzwonowatych. dwa. Przetrwanie. Przodkowie Słowian nie po prostu uciekli. Oni zagospodarowali surowe przestrzenie równiny wschodnioeuropejskiej, tworząc fundament dla kultury fatianowskiej. trzy. Rewanż cywilizacją. Umocniwszy się na Uralu, część Marus Ariów zorganizowała wielką wyprawę na południe, dając Indiom i Iranowi język, religię i strukturę społeczną. Historia, którą pisze Klosow, wielu akademickim naukowcom wydaje się fantastyką. Spierają się o datowania, o metody obliczania mutacji, nazywają to patriotyczną pseudonauką.
Ale fakty rozmieszczenia haplogrup to rzecz uparta. R jeden rzeczywiście dominuje na zachodzie, R S R dwa na wschodzie. Granica między nimi przebiega przez terytorium współczesnych Niemiec i Polski, prawie tam samo, gdzie przez wieki przebiegały fronty wielkich wojen. Przypadek? Czy głęboka pamięć rodowa o tym właśnie pierwszym konflikcie? A teraz ten fakt, o którym mówiłem na początku. Przywykliśmy myśleć, że brytyjska monarchia czy europejska arystokracja to coś absolutnie odległego od nas. Ale genetyka potrafi żartować. Wśród najwyższej arystokracji Indii, wliczając niektórych współczesnych polityków i liderów duchowych, procent naszej haplogrupy R R N A wykracza poza skalę. Faktycznie, jakiś szanowany bramin z Varanasi, siedzący w pozycji lotosu nad brzegiem Gangesu, jest genetycznie bliższy waszemu sąsiadowi wujkowi Wasi z garażu niż jakiemukolwiek angielskiemu lordowi, który przez wieki rządził Indiami jak kolonią. Lordowie byli R jeden B w większości, a Bramini i wujek Wasia R jeden A. Ironia epoki kolonialnej polega na tym, że Anglicy, potomkowie zabójców Ariów z Europy, przypłynęli do Indii, by rozkazywać potomkom ocalałych Ariów, nawet nie podejrzewając, że spotykają swoich najstarszych wrogów. Historia to spirala. I być może konfrontacja Zachodu i Wschodu to nie tylko polityka ostatnich stu lat. Być może to echo wojny, która ma cztery tysiące pięćset lat. Wojny, której nie zauważyli historycy, ale którą zapamiętała nasza krew. A wy wierzycie w to, że genetyka może determinować los narodów? Czy wszystko to po prostu gra liczb i sami jesteśmy panami swojej historii? Napiszcie w komentarzach, kim jesteście według haplogrupy, jeśli robiliście test. Zróbmy apel ocalałych. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, jeśli nie chcecie, aby waszą historię zapomniano. Do zobaczenia.